Mądrość Ojca Pio. 1 października. Przylgnijcie do różańca. Okazujcie wdzięczność Maryi, bo to ona dała nam Jezusa. Modlitwa różańcowa jest syntezą naszej wiary, podporą naszej nadziei, żarem naszej miłości.
Witajcie, witajcie, witam was super walorkowo. Mamy kolejny miesiąc, październik. Piękny miesiąc. Mnie się jakoś zawsze dobrze kojarzył. Może nie aż tak bardzo jak maj, miesiąc maryjny, ale ze względu na to, iż jest to miesiąc różańcowy, gdy o tym myślę, czuję takie jakieś trudne do opisania drżenie serca. Mam jakieś takie rozmyte wspomnienie z czasów dzieciństwa, gdy jako ministrant chodziłem na nabożeństwa różańcowe. Ech, dziwne uczucie. Ciekawe, czy też tak macie. Zawieszamy na razie fragmenty zaczerpnięte z listów ojca Pio do swego kierownika duchowego, w których to tak wiele trudnych tematów związanych z cierpieniem dane nam było przerabiać. Trochę się obawiałem, że niektórzy mogą pomyśleć, że ojciec Pio to tylko cierpienie. Fakt, był człowiekiem cierpienia, ale i jego relacje z Maryją zasługują na wielką naszą uwagę. A skoro teraz jest ku temu bardzo właściwa okoliczność, zatem do tematu. Niejednokrotnie mówiłem wam, jak bardzo jest mi bliska ta modlitwa. Przyznawałem się też, że był taki okres, że tej modlitwy różańcowej nie było zbyt wiele w mojej codzienności. Potem znowu odżyło to na nowo. Różaniec w użyciu, że tak powiem, widziałem od najmłodszych lat. Od czasu jak tylko pamięć osięgam, bezustannie przesuwała go w dłoniach moja ukochana babcia. Niech Bóg da jej wieczny odpoczynek. Tak bardzo mnie kochała. Ale kochała również różaniec i Maryję, do której przez tę modlitwę zanosiła swoje prośby i błagania.
A gdy zabrakło babci, różaniec zagościł na dobre w dłoniach mojej mamy. Znacie ją? <laughs> To ta słynna mama walorkowa, jak ją określiliśmy. Nieraz sobie myślę, że gdyby nie te wszystkie różańce, modlitwy, najpierw babci, a potem mamy, to kto wie, jakbym skończył i gdzie zawędrował. Na człowieka w ciągu życia czyha tyle niebezpieczeństw. Mieć osobę, która zapewnia takie nieustanne wsparcie modlitewne, to jest niesamowity skarb. Zawsze lubiłem mieć przy sobie różaniec. Nawet w tych okresach, gdy nie był w użyciu. Ciągle noszę go przy sobie. Myślę, że to niezły zwyczaj i wam również polecam. O, nawet udowodnię, nie przygotowałem się na ten temat. Mam jeszcze jakieś klucze w kieszeni i różaniec jak najbardziej też jest. Wam również bardzo dziękuję za wsparcie modlitewne. Tak bardzo mnie wzruszają wasze zapewnienia o wsparciu, właśnie o modlitwie, te wasze piękne życzenia, błogosławieństwa. Dziękuję. Ostatnio także mam sporo zmartwień. Staram się to w miarę możliwości ukrywać. Wiele czasu mi to też zajmuje. Dzisiaj to już wam nawet nie powiem, która jest godzina, bo byście się jeszcze bardziej martwili, że się wykończę. No ale mam też zmartwienia. Stąd też te moje braki z czasem. Nie chcę was obciążać szczegółami, ale prośbą o wsparcie modlitewne to już jak najbardziej. O różańcu chciałbym wam wiele powiedzieć. Różaniec to wielka broń przeciwko szatanowi. I wy wiecie o tym z pewnością. Zauważyliście, jak wiele różnego rodzaju przeszkód czy rozproszeń pojawia się zwłaszcza wtedy, gdy mamy ochotę zanurzyć się w tej modlitwie? Już samo to powinno być zachętą, by tak łatwo się nie poddawać. Wielu świętych mówiło podobnie. Sama Maryja podczas większości objawień nieustannie powtarzała: odmawiajcie różaniec, odmawiajcie różaniec. Potwierdzają to również księża egzorcyści, czyli tacy, którzy są wyznaczeni przez Kościół do walki z szatanem, którzy niejednego człowieka uwolnili mocą Jezusa spod panowania szatańskiego. Jak bardzo szatan boi się Maryi. Nawet jej imienia nie jest w stanie wypowiedzieć. Samo zdrowaś Maryjo jest już dla niego potężnym ciosem, ale różaniec to jest młot na szatana.
Tak bardzo chciałbym was zachęcić do jeszcze większego umiłowania tej modlitwy. Szkoda, że nie modlimy się razem podczas live'ów, ale może jeszcze i to się uda, zanim się skończy ten miesiąc. Podczas pewnej prywatnej audiencji dla Polaków w 1981 roku to było, papież Jan Paweł II pochwalił praktykę odmawiania egzorcyzmu Leona XIII, święty Michale, Archaniele i tak dalej. Znacie to z pewnością, bo w wielu kościołach się to odmawia. Po chwili jednak wyjął z kieszeni swój różaniec i pokazując obecnym powiedział: ale przecież to jest egzorcyzm przeciw wszystkim złym duchom, dostępny także dla świeckich. Widząc zaskoczenie na twarzach, dodał: żebyście nie mieli wątpliwości, to ja w tej chwili nadaję różańcowi moc egzorcyzmu. I w tym miejscu przypominają się słowa Chrystusa wypowiedziane do Piotra Apostoła. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Papież ustanowił modlitwę różańcową egzorcyzmem, a Maryja potwierdziła to podczas objawień, ukazując tę modlitwę jako skuteczną broń przeciw wszelkiemu złu. Mówi się, że różaniec powinien być odmawiany pełnym głosem, półgłosem czy szeptem, czy śpiewany w jakiejś wspólnocie, ale nie powinna to być modlitwa myślna. Owszem, rozważania poszczególnych tajemnic jak najbardziej mogą być myślne, albo czytane, jakichś opracowań gotowych, rozważań, ale wierzę, Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, muszą być mówione. Inaczej różaniec nie spełni swojej roli egzorcyzmu. Tylko Bóg zna nasze myśli i każda modlitwa w słowach czy w myślach dociera do Niego. Ale jeśli chcemy, aby szatan uciekł od nas, musi usłyszeć treść Zdrowaś Maryjo, która dla niego jest jak uderzenie młotem w głowę. Ta modlitwa różańcowa przypomina mu bowiem ten moment, od którego zaczyna się jego przegrana. Jeśli więc ktoś dziesiątkami czy setkami, czy nawet tysiącami zdrowasiek dziennie, na przykład przy odmawianiu we wspólnocie, wytyka mu tę klęskę, nie ma więc innego wyjścia, jak tylko uciekać daleko, by dłużej nie wspominać, aby dłużej nie słuchać, jak go poniżają.
Jeszcze tego nie było, aby na naszym kanale cytować samego szatana, który jako kłamca nie jest wiarygodny. Ale dzisiaj chciałbym właśnie to uczynić. Czasami podczas egzorcyzmu jest zmuszony do powiedzenia prawdy. Podczas egzorcyzmu prowadzonego przez księdza egzorcystę Francesco Bamonte padły takie słowa. Gdyby ludzie wiedzieli, że mają w zasięgu taką broń, siedziałbym samotny w piekle. Ale wy nie słuchacie papieży, świętych i proroków, ani własnego serca. Zwyciężam was dzięki waszej głupocie i pysze. Nie boję się was, ale boję się jej różańca. Odmawiajmy różaniec, który łączy w sobie naszą wiarę, rozpala nadzieję i pogłębia miłość. Szczęść wam Boże. Hej, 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 hej. Do jutra.